Storidor. Jest to odmiana przeznaczona do procesu długotrwałego przechowywania. Proponujemy wszystkim tym producentom, którzy oczekują stosunkowo dużych rozmiarów główek. Oczywiście te główki można uzyskiwać również nieco mniejsze, ale tu można uzyskiwać te 4, nawet 4,5-5 kilogramowe główki. Plonowała zarówno w lata mokre, ale dawała bardzo dobre również rezultaty w takim roku jak ten, gdzie dominowały wysokie temperatury, niskie uwilgotnienie i nawet w uprawach ekstensywnych, w których nie stosowano deszczowania, była możliwość uzyskiwania doskonałych rezultatów w produkcji właśnie tej odmiany. Okres wegetacji około 140 dni. Rekomendowany przez nas okres nasadzeń to trzecia dekada kwietnia do 20, maksimum do 20 maja. Wówczas właśnie w tym okresie produkcji uzyskujemy możliwość zbierania tej odmiany od około 10-15 października do około 10 listopada. To również kapusta dobrze przechowująca się w nieco mniej komfortowych warunkach. To kapusta, której warto zaufać.